Yo, siemanko, z tej strony Kacpereson 19, to jest widzowie kolejny odcinek, gdzie widzowie gramy w Skywarsy. To jest widzowie kolejny odcinek, w sensie to jest pierwszy odcinek z Skywarsów. Więc widzowie, zostawcie łapkę w górę, dobra? Nie bądźcie Żydy. <laughs> No, zostawcie łapeczkę w górę, widzowie, a my... Co to jest? Ale to jest dziwne. Tam, nie? No, nie mam za bardzo budulców, nie? Super. Dobra. Dobra, tutaj lecimy tak, widzowie. Tu pyk. To nie. No, super. No, tylko taką trochę bardziej fajnie było, gdybym dostał też trochę, że tak powiem. Tutaj, no właśnie, a, set mam nawet, to myślałem, że nie mam to bardzo. O, a ja myślałem, że on ma spodnie diamentowe. Dobra, trudno, spadł wszystko to. On miał takie dobre, on miał takie rzeczy tam. A mi... Dobra, spadł. A tutaj raczej nic nie będzie, bo wziął. Oto. Idę na kolej. Oj. Dobra, kolejne. <laughs> I to było dobre. Ostatni został. Widzę, może sobie tak z 3-2 rundki zagramy. Może 4. O Jezu. O Jezu. No. Przez mojego Godbridge'a, którego nie umiem, padłem. Możemy zagrać na up. Co to jest up? Dobra, weźmy Spike Stadion. Nie wiem, dziwnie wygląda. Weźmy Spike Stadion. Ale nie wiem, co mam, co to jest za mapa. Aha, to chyba są te domy. Tak. Jak blisko w ogóle, sąsiedzi. Normalnie. My jesteśmy sąsiedzi, nie no. Prosta sprawa. A no to dajemy za to, nie? Kolejne. Nie wiem, czy iść do... Nie, ja nie idę na razie tam do sąsiada na kawę. No nie! No ja! No kurczę! O! Uratował ci Woch? Jakiś chłop mi uratował. Ej, dziękuję ci bardzo. Ten Woch, czy co to jest? Nie uważam, ja lecę. Ja już myślałem, że spadam, nie? Co? Ej, ale to jest takie... Przecież jakby to jest takie... Nawet coś ci może uratować, w sensie tu masz taką szansę drugą. I słyszałem go, nie? Słyszałem go, ale oni mają takiego tu PvP. Oni mają, widzowie, takie PvP tu, że tu się nie da grać, nie? Oni mają takie PvP, że ja nie dam rady z nimi, nie? Ja z kimkolwiek się będę bić, a muszę mu strefę założyć, jak zawsze, nie? Strefka. Trzeba strefkę mu jakoś założyć. No i ludzie nie będą dołączać i będę musiał 40 sekund czekać, którego mi się nie chce czekać, jak mnie to denerwuje, że trzeba tyle czekać.
O, jednak nie, dobra. O, o. Wykąpię się. Dobra. <laughs> Myślałem, że spadnę, bym się chyba zabił. No bo to nie są Bedwarsy, nie? To tutaj się nie respisz, więc tu się nie możesz spadać. Tak o. Ale że ty już do mnie idziesz? A ty, co ty myślisz, że ty mnie łapką zabijesz? Naprawdę? Czy ty... Nie, no ja takich ludzi nie. Oj. Ja takich ludzi <laughs> nie rozumiem. Który... Cóż, on myślał po prostu, że mnie zepchnie pewnie. Aha. A że tu nie ma... Aka, no to to jest inna gadka już. Dawaj do niego, dawaj do niego. Jest, jest, jest. O wow, ale mi walnął. Mam bardzo mało HP, jestem poszkodowany. Ała. Ej, to serio bolało akurat. By mógł trochę uważać, a nie. Z tymi strzałami. Poza tym tu nie ma nigdzie tego. Żadnej skrzynki tutaj. Aha, bo to jeszcze... Aha, super, nie no. Steve bez zbroi. Ha, ale dziwne. Mogę to wziąć. Wow! Co to jest za łop? Ała, ała. Czy, ej, do lawy go spróbuję wepchnąć. No ale ja mam lagi, patrz, ja zaraz dostanę ekran, że nie żyję. A! Oj, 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 ojo.
A, bo ja wygrałem, widzowie, no to super. Dobra, ostatnią rundę, widzowie, gramy. Ostatnia runda. Lecimy ostatnią rundę. O, 15 sekund, bierzemy. Frost jest, ej, to jest Frost! To jest mapa z tego. I dawaj, bierzemy Frosta. Bo jestem ciekawy, jak tam jest inaczej. Jak jest Frost? Ej, no, no, no. Na pewno nie ma łóżek. Jak na Bedwarsach. A to ja nie wiem, po co ja biorę, jak już mocniejszy jest ten. Jak mocniejsza jest siekiera już niż ten drewniany mieczyk. Nawet kamienny miecz jest słabszy od tego. A to jakby dalej jest ten jak sklepiarz jakby tu był, nie? Tutaj. Wtedy. Ale go nie ma. A nie mam za dobrych hitów. Więc ja uciekam na środek. Czy mam... Dobra, mam budulec w razie co? Żeby wrócić. Czy coś. Żeby wrócić. Coś we mnie strzela, jakiś debil. On ma tam... Ej, a da się tam robić z tego ten? Bo... Ej, widzowie, ja mam taką rozkminę teraz, taką jedną. Może pierw zlutujmy rzeczy, które tu są, bo to są naprawdę tutaj i kozackie rzeczy tu są. No ale no, zbroje, set. Ja nie chcę już ten, bo ja mam tego 40 tysięcy. Ja teraz... O, klata. Dobra. Dobra. On ma klatę, więc muszę go ukatrupić. Widzowie, bo ja mam taką jedną rozkminkę. Czy da się to zrobić? <gasps> Da się. Ale on już wziął ten blok. A da się crafting zrobić? Please, dajcie crafting. Da się, oczywiście, że się da. Patrzcie to. Robimy klatę sobie. Lepszą. Klata. U. <gasps> Co, mnie chcesz lawą? A jaki gówniak strzela. A. <laughs> Se wylał. Kurde, ja mam go też... Ej, cicho. Ej, tak po cichu się do niego zakraść. Nie. Dobra, mam lawę. Ała. A!
Ała. Dobra, spadł jednego mniej. Dobra, się może ten, bo ja naprawdę mam mega mało HP. Ej, a ludzie, wszyscy wykopali ten blok? <gasps> Widzę blok, który nie jest wykopany. Trzeba do niego się iść. To jest zadanie. Kurczę, pomyliłem przyciski. Ej, a ja nie. Ej, ja. Nie, nie, nie. O kurde. No to ciekawie się robi. Frajer ma łuk! No nie, dobra, widzowie, trudno. Nie wygrałem jedną grę chyba. Widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. O Jezu. Widzowie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku i na razie.